Słuchaj tego. Wstałem sobie dzisiaj rano i stwierdziłem, że będę robił po kolei zadania dowodowe z planimetrii, aż trafię na takie, którego nie umiem zrobić. No i oczywiście trafiłem. Był to arkusz rozszerzony z czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Robię to zadanie i takie iks de kwadrat. Nawet ChatGPT nie wiedział, jak go zrobić. Zatem proszę bardzo. Kolejne zadanie, którego nie umiem zrobić, ale dla was się nauczyłem. I tak, zdaję sobie sprawę, że zadania dowodowe mają wiele rozwiązań i syn koleżanki twojej matki zawsze zrobi je w dwie linijki. Więc czuj się zobowiązany, aby uzupełnić to nagranie w komentarzach. Koniecznie. Bo po wczorajszym filmie naprawdę dużo się nauczyłem, więc wszelkie dziuranie dziur... Więc wszelkie szukanie dziury w całym jest mile widziane. Okej! Niech igrzyska się rozpoczną. Okej! Okej, dobra. Żarty na bok, bo musi być merytorycznie. Jedziemy. W trapezie A B C D o podstawach A B i C D punkt O jest punktem przecięcia przekątnych. Dobra, trzeba to narysować. I robić tak. Rysujesz sobie trapez, nie jest powiedziane jaki. Ani nie jest równoległy. Jaki kurwa równoległy? Trapez nie jest równoramienny, więc rysujesz jakikolwiek. Czyli masz tak. Cyk, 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 cyk. O, widzisz? Odręcznie. Świetnie. I tak, mamy punkt O przecięcia przekątnych, czyli rysujesz przekątne. Myk! Myk! Dobra. Zaznaczamy sobie punkty. Masz A, B, C, D i trochę punktu O. Tak, szczyptę, szczyptę kurwa. I dalej. Co teraz? Prosta równoległa do boku B C przecina bok A B w punkcie B prim. Dobra. Prosta równoległa do B C, czyli do tej. Odkładamy sobie to. Myk. Dobra. Myk. Nazwijmy sobie je, żeby było, wiesz, fajnie. Czyli tutaj masz prostą K, a tutaj masz prostą L. Gituwa. I co trzeba zrobić? Podpisać punkty, gdzie przecinamy dolną podstawę. I tak, K jest, K jest równoległe do C B, więc tutaj będzie B prim. Myk. A L jest równoległe do A D, czyli masz tutaj A prim. Myk. Ok. No i co trzeba zrobić? Trzeba wykazać, że A A prim równa się B B prim. Po, pogrupmy sobie to, żebyśmy wiedzieli, o co tutaj chodzi na sto procent. Myk. I tutaj. Oh yeah, dobrze. I co teraz? Oznaczmy sobie jakimiś szczególnymi literkami te nasze tutaj odcinki. Przyda się, zobaczysz. I takie szczególne to są na przykład X i Y. Ok? A całą resztę nazwiemy A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K małymi literami, nie? I co nam się tu przyda? Co nam się tu przyda, żeby to rozwiązać? Spróbujemy to ugryźć z twierdzenia Talesa. Dlaczego? Bo mamy dwie proste równoległe. Tutaj masz jedna, tutaj jest druga. No i masz sytuację symetryczną, że ta jest symetryczna z tą. Ok? Czyli tutaj się prosi o twierdzenie Talesa. I gdzie, dla jakich kątów będziemy to robić? Najpierw zróbmy sobie to dla kąta, czyli masz tak, dla kąta B A C.
C i w nawiasie twierdzenie talesa. Zajebiście. I teraz potrzebujemy długości boków, tak? No bo jak to idzie? Tutaj masz, mamy B A C, czyli tutaj są nasze proste równoległe, nie? A tutaj jest nasz kąt. Myk. Ok? Czyli potrzebujemy te długości tutaj, tutaj i ta, ta i ta. Te będziemy wykorzystywać. Czyli potrzebujemy sobie podpisać te po prostu przekątne. Czyli tutaj masz A, tutaj masz B, tutaj masz C, tutaj masz D, a tutaj dajmy sobie E. Ok? I zwróć uwagę, że to E jest wspólne dla obu twierdzeń Talesa, no bo jedno będzie dla tego kąta, a drugie będzie dla tego kąta, nie? Ok, kminisz sambę? Jak to będziemy atakować? No to piszemy sobie twierdzenie Talesa i takie traktujesz sobie proste równoległe jak taki płot. Nie przeskakujemy przez płot. I tak, masz ta długość przez sumę tych dwóch. Czyli masz A przez X plus E równa się. No i masz B przez Y. I to jest z pierwszego, tak? B, A, C. A, te, ta suma i te boki tutaj, nie przeskakujemy przez płot. Git jest. No i teraz musimy sobie ułożyć drugie. Czyli robisz tak. Dla kąta i będzie A, B, D. A, B, D. I twierdzenie talesa. Ale jestem dzisiaj komiczny. Jezu. <laughs> Mów mi punchline, mów mi comedy king. I tak. Bierzemy to przez sumę tych dwóch. Czyli będzie D przez E plus Y. I bierzemy to przez sumę tych dwóch, tak? Tutaj teraz są nasze proste równoległe. Nie przeskakujemy przez płot, więc bierzemy sobie C i X, a tutaj bierzemy D, E i Y, tak? I dzielimy odpowiednio. U góry jest C, na dole jest X. No i dobra, dostaliśmy dwa równania i mamy dwie niewiadome szczególne. Ok? Miej na uwadze, co jest niewiadomą szczególną. X, Y. Oznaczyliśmy sobie je literkami, które się wyróżniają. Ja wiem, to trochę dość kontrowersyjne powiedzieć, że literki się wyróżniają, ale X i Y jest jakby w matematyce ym, takie bardziej wartościowe w białko. Ok? I dobra, co robimy? No mamy dwa równania, no to spróbujmy je połączyć. Co mają wspólnego? No mają wspólną, wspólną liczbę E. Czyli musimy z obu równań wyprowadzić sobie liczbę E, tak? Niewiadomą E, sorry. Jak powiem liczba E, to już widzę te komentarze. Jaka liczba E, kretynie, Euler by cię nazwał frajerem. Spokojnie, wiem. Tutaj nie ma liczby E, ok? I tak, wiem, że stała Eulera i liczba Eulera to nie jest to samo. Jestem mądrzejszy niż myślisz. Dziwko. Dobra, przekształćmy sobie najpierw to równanie. Czyli mamy tak. A, Y równa się B X plus E. Proporcja wjechała. Jak nie wiesz, no to bardzo mi przykro, mordo. Nie napiszesz tego rozszerzenia dobrze. Wymnażamy przez nawias. W ogóle nie powinienem tutaj tego tłumaczyć, dlatego tylko tutaj wytłumaczę, co się dzieje, bo te, te przekształcenia będą dość bliźniacze. Ok, i wyznaczamy liczbę E, nie zapominaj. Niewiadomą E, sorry. Chociaż to bardziej jest parametr tutaj, bo jest mniej ważna niż x i y. Dobra, przenosimy bx na drugą stronę ze zmianą znaku, ok? I zostanie nam B E po prawej stronie, czyli dzielimy przez B. B, M, git. No i teraz przekształcamy to równanie. Pozwól, że już przyspieszę, ale postaram się nie robić błędów. I chcemy to, czyli mamy dx minus cy przez c równa się e. No i teraz robisz taki fajny trik, że robisz myk, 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 nazywasz to jedynką. Robisz myk, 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 nazywasz to dwójką. Czyli co tu się stało? Chcemy te nasze wszystkie niewiadome, które tutaj są na rysunku, połączyć w jedno równanie, ok? Bo my mamy wykazać, że x równa się y. Czyli jak połączymy to w jedno równanie, to wszystko inne powinno się zredukować, ok? Taki jest plan. Czyli zaznaczasz w takim zadaniu literki, tworzysz równania z pomocą twierdzeń, łączysz te równania, żeby spiąć wszystko za mordę w jedno, ok? To jest taka esencja zadań dowodowych. Nie powinienem tego mówić, bo mi nie płacisz, ale to jest taka esencja tych zadań dowodowych. Wyprowadzasz równania i łączysz niewiadome w jedno równanie i wtedy, jak masz to wszystko połączone, to to równanie w łatwiejszą lub trudniejszą stronę, tak, łatwiejszą lub trudniejszą metodą da się przekształcić do tego warunku, co mamy tutaj. I to jest takie coś, co ja ci mówię po zrobieniu mojego kursu z planimetrii. Link w opisie. Dobra. I tak. Łączymy to w jedno, czyli masz z jedynki oraz dwójki. I mamy dx minus cy przez c równa się ay minus bx przez b. No i dobra. Nie zapominaj, że x i y to są nasze niewiadome kluczowe, tak? Czyli przekształcimy to tak, żeby te pozostałe literki były tak jakby parametrami, coś takiego jak w funkcji kwadratowej z parametrem, że ten x stoi se obok i ten y stoi se obok i są mnożone przez cały ten śmietnik z parametrem m, nie? Tak jest tam w funkcji kwadratowej, to my tu zrobimy coś podobnego, tylko będzie więcej parametrów. I litery alfabetu A, B, C, D, E, F, G, nie? To są parametry tutaj. X i Y to są niewiadome główne. Czyli masz tak. Przekształćmy to. Będziesz miał d x przez c, no własności ułamków, i masz a y na b minus x. Ok? No i Postawmy sobie to obok, żeby to A przez B było parametrem, tak jakby, przez który mnożymy Y. Czyli piszemy coś takiego, że masz D, C, tak, Discord, zapraszam na mojego Discorda, link w opisie powinien być, razy X minus Y. I tutaj masz A przez B i to, co jest jakby niewiadomą, tak, główną, Y minus X. Widzisz, nabiera to kształtu już. Zarąbiście, to, to nabiera kształtu. No i widzisz, co nam zostało tutaj do zrobienia. Mamy D C, tak? D przez C i A przez B. Hmm, co one mają wspólnego? Zastanówmy się, co to oznacza, że D przez C. Kurde, zobaczmy na rysunku. Co się stanie, jak podzielimy D przez C i A przez B? A nie, czekaj. Bo to są boki trójkątów, tak? Przekątne tworzą nam trójkąty. Ty, czekaj, czekaj, trzymaj mnie, trzy, trzymaj mnie. O kurde, pa, pa co się dzieje, pa co się dzieje. Tutaj masz alfa, tutaj masz alfa, tutaj masz beta i tutaj masz beta. Ok? Alfa, beta. Od, od, odkładamy na chwilę podziały genetyczne. Alfa, beta. Czyli mamy tutaj trójkąty podobne. Cecha, kąt, kąt, kąt. Uuu, ale zajebiście. Czyli piszesz trójkąt A, B, O, A, B. <laughs> Ale nie mogłem się powstrzymać, sorry. I tutaj mamy trójkąt D O C. To też jest jakiś skrót. Napiszcie D O C. Z czym wam się kojarzy ten skrót? D O C. Bo mi jakiś doc kropka exe albo e, jakiś atak komputerowy chyba. Nie będę teraz googlował, bo nie będę udawał mądrego. Ok, i to jest cecha kąt, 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 tak? Cecha, kąt, kąt, kąt. Myk. I co to oznacza? To oznacza, że możemy podzielić A przez B i C przez D i to porównać, bo to są odpowiadające boki. Oczywiście nie w takiej debilnej kolejności, jak powiedziałem. To trzeba lepszej, lepsiej zrobić. Tak, dzielimy mniejszy przez większy, czyli masz... Czekaj, nie, co my potrzebujemy? Potrzebujemy D przez C, A przez B. Czyli większy przez mniejszy. Sorry. A przez B równa się D przez C. I to sobie nazywamy równanie trzy. Myk. trzy. I schodzimy w dół i piszemy z trójki. Wiemy, że... Będę musiał dać na to jakiegoś autotuna albo jakiś efekt, bo mi nie uwierzysz. Dobra. I tak, czyli możemy napisać, że D przez C to jest A przez B. Mm, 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 dobre, masło. A przez B <laughs> razy X przez Y. Sorry, przypomniało mi się coś. <laughs> Nie, to jest zbyt złe. Jakby żarty o trzeciej Rzeszy nie przechodzą przez YouTube. Minus x, dobra. I co robimy? Przenosimy to, co się da na jedną stronę i wiesz, jakby przenieśmy te wariaty na jedną i te wariaty na drugą i zobaczmy, co się stanie. A przez B razy x minus A przez B razy y równa się mm, y minus x. Gituwa. I co teraz? Teraz, mój drogi padawianie, przenieśmy wszystko na jedną stronę i wyciągnijmy wspólny czynnik. Ok? Czyli masz A przez B, x minus y, tak? To przenosimy na drugą stronę. I mamy minus y minus x równa się zero. Popatrz, jak wyciągniemy, jak wymnożysz ten minus, tak, przez ten nawias, to dostaniesz tutaj plus, a tutaj zamieni się kolejność odejmowania. Taki turbo fajny trik, a darmowy, bierz do domu. Masz plus x minus y równa się zero. Wyciągamy nawias przed nawias. Już pewnie y, osobom z podstawy mózg katapultował się w kosmos, bo nawias przed nawias, Jezu Chryste, co za incepcja. Nie, wspólny czynnik, nie? Wspól, wspólnym czynnikiem są nawiasy, ha, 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 hi, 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 proszę nie wychodzić z filmu. I mamy x minus y, a tutaj mamy a przez b plus jeden równa się zero. Ok. No i teraz mamy x minus y równa się zero, no bo tutaj jest mnożenie, nie? Iloczyn dwóch czynników jest równy zero, kiedy jeden z nich jest równy zero. I ok. No i mam tutaj laga mózgu, no bo nam a przez b wyszło ujemne. Gdzieś musi być błąd. Powiedz, co o tym myślisz. A tutaj dostajemy, że x równa się y. I piszemy standardowo s. Ok, żeby komisja wiedziała, że było łatwe. I to tyle z mojej strony. Sprawdź kurs z planimetrii w opisie. Napisz w komentarzu, co myślisz o tym oczywiście. Gdzie jest błąd? Gdzie zrobiłem błąd? I to tyle z mojej strony. Na razie!